Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Ale na Andrzeja Dudę tak. Tak.
Okej.
Tajemnica.
Jesteś tyłem, nikt się nie widzi.
<laughs> Nie, nie. Nie, naprawdę, nie wypowiadam się.
Jak pan może śmieć pytać? No tylko na prezydenta Dudę.
Dzisiaj zapytamy mieszkańców Kęt, na kogo zagłosują w wyborach prezydenckich. Zapraszam na sondę. A już w niedzielę wybory prezydenckie. Na kogo pani zagłosuje?
A to moja sprawa.
No, mogłaby się pani podzielić chociaż.
A po co?
No, tak, żebyśmy wiedzieli dla, dla sondażu wyborczego.
A dla kogo to?
Dla mamNewsa.
A co to za, za firma?
To jest bardzo duża firma z południowej Polski, e, media.
Dziękuję. Za Dudę będę, bo dał nam emeryturę trzecią, to chociaż tyle nam poratował.
Mhm.
No, to dziękuję.
Na Dudę.
Na Dudę. Co się panu najbardziej podoba w jego programie?
W jego programie? Może to nie w jego programie, ale <laughs> jak dojdzie Trzaskowski do władzy, no to będzie blokował wszystko, no nie?
Mhm.
Co będzie chciał PiS, no będzie nieład taki.
Nie jestem stąd.
Ale, no, a jest pani obywatels- obywatelką Polski, tak?
No nie wiem, muszę się jeszcze zastanowić.
Nie mam jeszcze pojęcia.
Mhm. Ale co, kto to będzie? Mniej więcej chociaż, czy jesteś bardziej na, za opozycją, czy za partią rządzącą?
Bardziej za opozycją raczej.
Mhm. I bardziej, e, powiedzmy, Bosak, Hołownia, Biedroń?
Nie wiem, nie mam pojęcia, jeszcze nie zdecydowałem.
Okay.
Jak pan może śmieć pytać? No tylko na prezydenta Dudę.
Ale dlaczego? To znaczy dlaczego? Nie dlaczego, tylko co się panu najbardziej, co się pani najbardziej podoba w jego programie?
Proszę pana, najważniejsze to jest to, że jest człowiekiem dla ludzi.
Mhm.
Wszystko, cokolwiek robi, bezinteresownie można powiedzieć. Wszystko dla ludzi.
Kogo oddadzą swój głos? Ale to nie szkodzi, jest pani obywatelką <laughs> polską w wyborach prezydenckich.
Wie pan co, no trudno mi podjąć decyzję, bo nie jestem zdecydowana.
Mhm.
No nie powiedziałabym, że teraz no na kogoś.
Że ma pani jakiegoś konkretnego kandydata, tak?
Nie mam, nie mam konkretnego, bo waham się i oddać głos na kogokolwiek.
Ale to będzie raczej opozycja, czy...
E, no raczej nie. No, także dziękuję.
A przepraszam, że przeszkadzam w nalewaniu, ale y, mamy ważny temat. Y, na kogo pan zagłosuje w wyborach prezydenckich?
No, trudno jeszcze to powiedzieć na kogo. Zdecyduje się w ostatnim dniu.
Mhm. Nie chce pan zdradzić, ale to będzie raczej y, kandydat z partii rządzącej, czyli wiadomo jaki, albo z opozycji?
Trudno powiedzieć jeszcze. Nie chcę- nie chcę zdradzać.
Jeszcze pan, jeszcze pan się zastanawia. Okej, dobra, dzięki wielkie.
No, jest,
Tylko na, na, na Andrzeja Dudę, jedyny, jedyny, jedyny ten kandydat.
Jedyny według pana słuszny kandydat.
Tak.
Co się panu podoba najbardziej? w...
No wszystko się podoba. pięćset plus to wszystko, co on robi, to jest wszystko okej.
No Andrzeja Dudę. Tylko i na niego.
A co się panu najbardziej podoba w jego programie?
Wszystko. Bo wie pan co, no PiS coś daje, a Platforma, od Platformy, jak jestem emerytem, przez osiem lat nie dostałem nic.
Wiadomo, wiadomo na tego, co jest prezydentem.
Na, na Dudę.
Dudę, tak. Aha. Oczywiście. Raczej słyszę od ludzi, że przeważnie ludzie mówią, że Duda. No bo, bo dobry prezydent jest. Dobry prezydent jest i zrobił bardzo dużo. Trzeba powiedzieć, że zrobił naprawdę dużo. Bo ja już jestem na, na emeryturze, no ale dla tych dzieci to mają dobrze teraz.
Mm.
Dużo lepiej jak przedtem, bo przedtem to wie pan co było. Tylko brali, brali do siebie i brali i kombinowali, a ludziom nie dali.
Teraz nie biorą, tylko oddają.
Teraz dają ludziom, tak, to jest prawda. Nie biorą, tylko dają. I znalazły się, a przed tym jak wiadomo, to mówili, że nie ma i nie ma i nie będzie. A teraz jakoś się znalazły pieniądze i wszystko się... Tylko żeby ta cholerno korona przeszła.
Mhm.
Bo to jest, to jest skurczysyństwo, człowiek się boi.
A my już chyba z panem rozmawialiśmy ostatnio na ten temat.
E, na ten, tak, rozmawialiśmy.
No, bo tak kojarzę.
też, I też tutaj.
I też tutaj, w tym samym miejscu, w tym samym miejscu.
tutaj, na, Na górze.
Aha, na górze, okej.
Górze, tak.
I też pan powiedział, że będzie głosował na Dudę.
Na Dudę, tak. Cały czas, a wtedy jeszcze była ta... E, Kidawa.
Kidawa. Czyli nie jest pan chorągiewką, pan cały czas stoi przy swoim kandydacie.
Cały czas jestem, bo widzę, że, że, że coś, coś robi i, i do ludzi podchodzi, a nie jak ten cygani na każdym kroku, jak się to widzi. Jak się to widzi, no to nie, nie, nie umie się wysłowić w ogóle.
To nie można mówić.
No można, to można troszkę zdradzić, ale to będzie opozycja czy bardziej?
można. Opozycja.
Mhm. Czyli, czyli jeszcze jest, się pani nie zdecydowała albo...
Zdecydowałam się.
Aha, ale nie chce pani zdradzić.
Nie, nie.
Okej, a jakiś fragment chociaż z programu tego kandydata, żebyśmy się mogli domyślić?
Może o urodzie powiem.
O, o urodzie.
<laughs> No.
Czyli Biedroń.
O, nie, to nie.
okay, Okej, dobra, wiemy o co chodzi.
nie, nie. Jest jeszcze ładniejszy.
Wiemy o...
Jeszcze nie wiem.
A to będzie bardziej partia rządząca, czy opozycja może?
E, no jak to panu powiedzieć? Mam jedną osobę, ale zostawię sobie to dla siebie.
Okej, okej, dobra.
no.
Dziękuję bardzo.
Na wybory Pójdę na pewno.
Na y, Andrzeja Dudę.
Mhm. A co, co pani się najbardziej podoba w jego programie?
Y, bardzo dobrze mówi i jest bardzo rozsądny.
Mhm.
Tak, i można powiedzieć o nim bardzo dobre słowa. Pomagał mi dużo, bo emerytom tyle pomagał, że tą trzynastkę to... A ten y, Trzaskowski nie bardzo mi się podoba, bo on takie ma słowa bardzo nieprzyjemne.
A może Biedroń?
Biedroń, no nie wiem, tak bardzo z nim tak nie mam takiego <laughs> jakiegoś, no nie, ale na Andrzeja Dudę tak.